What's up danger? Elowina, witam w kolejnym odcinku z gry Spider-Man Miles Morales.
Miles, widzimy się dziś? Wciąż mi nie odpisałeś.
O, tak, sorki, masa rzeczy na głowie. Ale teraz jestem wolny. To gdzie?
Na rogu siedemdziesiątej ósmej i West End.
Taki ładny strój.
siedemdziesiąta ósma? Przy Centrum Naukowym? Dlaczego tam?
Zobaczysz. Bądź na czas.
Róg siedemdziesiątej ósmej i West End. Pewnie dowiem się, o co jej chodzi. Ruchy!
Ach, no to lecimy na randewu. W poprzednim odc-, pod koniec o-, poprzedniego odcinka się dowie... Kupiliśmy nowy strój, tak jak widzicie. O, tu będą pewnie te wojny gangów czy coś. Kupiliśmy właśnie taki biały, piękny strój.
Widzę pościg samochodowy. Złodzieje nie będą się ciebie spodziewać.
Eee, no chyba nie zaszkodzi od razu pokonać kilka złotych.
Kogoś potrącą, jak nie zatrzymam tego auta!
Gdzie to jest to auto? A tu, dobra, widzę.
Hola, mijo. Wiesz, że na wiecu będzie mój ulubiony food truck?
Super, sorki, nie mogę teraz gadać. O! Hej, dużo lepiej tu się walczy na samochodzie.
Na pewno chcesz być bohaterem?
Wow. O, wow.
Nie, daj!
Cyk.
To was nauczy jeździć jak trzeba.
No i pięknie. Ta apka naprawdę robi robotę. No i jest w stylu Milesa. Ja nie pamiętam tego tu miejsca. Albo pamiętam. Już nie wiem sam. Dobra. Lecimy na randewu i dzisiaj w sumie bym nie robił nic fabularnego poza tą randewu. Bo to chyba jest randewu, nie? Eee... Odnawiaj, no dobra, no czyli randewu. No i dzisiaj bym bardziej właśnie chodził po tych skrzynkach undergroundu ee, i łapał złodziei i robił te wyzwania. Tak sobie myślę, że... Bo trzeba to też porobić oczywiście.
Hola, mijo.
Właśnie, Ola Micho, czy my nie mamy tu żadnych D L C? Okej. Okej. Ale mamy czternaście procent ukończonej gry.
Wiesz, że na wiecu będzie mój ulubiony food truck? Szukaj logo z wielkim gyrosem.
<laughs> Okej, dzięki, spróbuję się. A właśnie, mamo, chciałem zapytać, bo zawsze wiesz, co się dzieje w Harlemie.
Gyros jest mega dobry.
Słyszałaś o undergroundzie?
Policja.
A, tak. Dewastują nieruchomości należące do Roxxon. Werbują miejscowe dzieciaki.
A co? A nie próbowali cię wciągnąć w swoje porachunki?
Nie, nie!
A śliczne niebo.
Wujek Aaron mi o nich powiedział. Eee, bo wpadłem na niego na stacji metra obok naszego domu.
O, samolot.
Wiesz, że tam pracuje?
Nie.
W poprzedniej części chyba nie latały samolot.
Nie chcę, żebyś się z nim spotykał.
Ech. Ale ty i tata nie powiedzieliście mi, dlaczego miałem przestać się z nim widywać. Wcześniej ciągle do nas przychodził.
Ech. Niech sam ci to wyjaśni. Jeszcze chwilę! Przepraszam, mam urwanie głowy.
Spoko. Idź ratować świat. Jeden głos za drugim.
By the way, ostatnio chyba właśnie...
Jesteś moim ulubionym synem.
Mam ostrą konkurencję. Kocham cię. Pa!
E, ostatnio właśnie... Mm, e, tu gdzieś właśnie na tej wodzie walczyliśmy. I był koniec e, D C Silver Lake. Wow. Jak to wygląda i te morze.
Użytkownik aplikacji zgłosił napad na skrzynkę na datki.
Mega ładnie to wygląda. Dobra, podziwiamy nie, nie teraz. Teraz idziemy na rendezvous, a potem porobić rzeczy inne. Siemano. Kliknąłem F przecież.
Ślamazaro! Na górze! Drabiny chyboczą się bardziej niż kiedyś. Lepiej uważaj!
A, dlatego chciałaś się spotkać tutaj.
Tak się śpieszyłeś, że chciałam zwiać. Zaklinowało się, pomóż.
Nasza stara kapsuła czasu.
Chciałem to powiedzieć właśnie.
Nie zapomniałeś kodu?
Tak, to było... No to będzie...
Nie wierzę. Macie wreszcie zapamiętać ten kod. Nie zawsze będę mógł wam pomagać.
Zapamiętamy, zapamiętamy.
Zapamiętamy. <laughs> No. A ten, co chcecie włożyć do tego cacka?
Tajną kapsułę czasu. Więcej wiemy tylko my.
Bum! Brawo! Nic nie mówcie, nic nie zdradźcie.
Ej, Rick, już wiesz, czy weźmiesz tę robotę w Roxxon?
Co? Ty masz na nią chrapkę?
Może. Czekam, aż przyjdzie oferta.
Okej. Konkurencja, co? Wiesz, wiedzą jak mnie podejść. Chcą, żebym <clears throat> kierował grupą od czystej energii. Znacie mnie.
Czysta energia zbawi świat!
Czysta energia zbawi świat.
<laughs> Kocham mój nerdofan klub. O, zgadnijcie, kto dzwoni. Roxxon. Zaraz wrócę.
Nerdy.
Chyba pamiętasz kod, co?
Eee... Ciąg Fibonacciego.
Ta. Nasza nagroda.
No wiesz, nasz konwerter energii robił wrażenie.
No. Myślisz, że wciąż jest na wystawie w naukowym?
No oby. Wow. Spójrz na nas. <laughs> Dwoje głąbów. A Rick jak zawsze elegancki.
Ta.
Coś się stało z Rickiem? Kłócicie się albo...
Nie. Nie, Miles.
Phin.
W porządku.
Dlaczego straciliśmy kontakt?
O, czas na mnie. Na razie.
Hej, następnym razem porozmawiajmy bez... bez tajemnic. Żadnych sekretów. Okej?
Ta. Mm, może. Jak będziesz na czas. Widzimy się, gnomie.
Przecież wiesz, że teraz jesteś niższa.
Nie tutaj.
No nieźle. Oscorp, kapsuły czasu.
Po gimnazjum nie było wesoło.
Uuu.
Phin poszła do liceum Midtown, a ja do Brooklyn Visions.
Czyli czaję. Teraz będziemy zbierać coś jak plecaki w Spider-Manie.
Mieliśmy być w kontakcie, ale... Ech, liceum to zupełnie inny świat. Ach, dobrze było się spotkać z Phin. Powinienem znaleźć resztę kapsuł czasu.
Ta.
Ale to później. Muszę wrócić przed wiecem mamy.
Ale ja nie chciałem.
Mógłbym użyć tego mojego superbiletu.
Dobrze, zaraz. No halo. Mm. Ech. Co teraz nie sprawdzimy widocznie. <laughs>
Telefon jest, karta do metra jest. Masz klucz do domu?
Tak, mam.
Ech. No chodź, bo się spóźnimy. No, ej! Stary, nawrzucam ci śniegu do kostiumu. Wciąż go masz na sobie?
Tak, no wiesz, tak na wszelki.
Będzie dobrze.
Właśnie dlatego uwielbiam mieszkać w Harlemie. Targi uliczne, najlepsze jedzenie w mieście i świetna muzyka.
No, jest w porządku.
Co sądzisz o Rio Morales?
Nadal ciężko mi myśleć o mamie jako polityku. Odkąd pamiętam, była nauczycielką.
Podobne kompetencje, nie? Kierowanie ludźmi, edukowanie ich, pilnowanie, żeby niczym w siebie nie rzucali.
Tak, nic więcej nie wskuramy.
Okej. Nie mogę się doczekać.
Znajduje się w niemal ukończonym Roxxon.
Zawsze będę ją popierać. Myślałem, że wszyscy tu byli zadowoleni.
Powodzenia, pani Morales!
Dziękuję, Tim.
Ej, Roxxon chce naprawdę mieć wszystko na oku, co?
No tak.
Dobry wieczór, sąsiedzi. Ta okolica tyle straciła, gdy Roxxon zrównał z ziemią ten teren.
Będzie jakiś zamach pewnie.
Hej, w porządku?
Przypomnę wam.
Będzie jakiś pewnie zamach, a Milesowi się przypomina pewnie scena z ojcem.
A, po prostu na...
Tu była lodziarnia Paula, gdzie
Mój tata na tamtym wietrzu.
No.
sprzedawali najlepsze lody w całym Nowym Jorku.
Mówiłem. Jeszcze to muszę wam ściszyć, bo mnie nie słychać w ogóle.
I żłobek Junipero, wielu z nas zaczynało.
Będzie dobrze, stary. O twoją mamę troszczy się wiele osób.
Kościół Świętej Teresy, którego chór wypełniał pieśnią całą okolicę w każdą niedzielę i środę.
No i? Jesteś Spider...
A teraz Roxxon przewozi przez miasto Nuform, swoje eksperymentalne paliwo.
<laughs>
Ale nie mówi o ryzyku.
O fuck.
No i gdzie ucieknie? Pomóż im, a ja twojej mamie. Pomogę.
Jest i Miles. Dobra, chwila. O wow, aż się lód zbił, co jest? To jest wyższa szkoła jazdy.
Wybraliście zły wiec!
Coś mi tu pokazuje, ale nie wiem co. Kurde, szokery.
Przegraliście w mecze, przegracie i teraz! Miles, wróciliśmy. Nadia wiezie twoją mamę do szpitala. Co? Nic jej nie jest?
Czemu?
Jakoś niefortunnie upadła na rękę. Nie przejmuj się, zajmiemy się nią. A co z tobą? Co robi Underground? Napad jest bez sensu. Myślałem, że chodzi im o Nufon, ale tu go nie ma. Muszę się dowiedzieć, co knuje Tinker. Okej. Podłączę się do twoich przyrządów. Spróbuję ci pomóc. Dobry pomysł! I Gangi? Dzięki, że pomogłeś mamie. Nie ma za co. Te świecidełka wam nie pomogą!
Szkoda, że nie mogłem tym, o właśnie. A masz. <laughs> Kto jeszcze i gdzie? Tu coś mi pokazuje, ale nie wiem, co z tym zrobić. A. Kolega nam się zaklinował.
Co to było?
Co jest? Co się dzieje z Nowym Jorkiem? What the fuck?
Miles! Gracias a Dios. Gdzie jesteś?
Jestem w domu, ale mogę przyjechać do szpitala.
Nie, zostań tam, gdzie jest bezpiecznie.
Ale jesteś ranna! A jeśli coś ci się stanie, a mnie nie będzie?
Mijo, to nie to samo, co w Roxxon.
Michał?
Wszyscy są cali. Zostań tam, gdzie jest bezpiecznie. Entiende? Niedługo wrócę. Dam ci się nawet podpisać na gipsie.
Heh.
Okej, mamo. Zobaczymy się w domu.
Te quiero.
Miles, widziałem, co się stało na wiecu. Nic ci nie jest? Gdzie jesteś?
Lecę na most Braithwaite. Był tam wybuch.
Dobra. Ale jak zjawi się Roxxon, to uciekaj, jasne? Będą szukali kozła ofiarnego i Tinkerer im nie wystarczy.
Dobrze. Będę uważać.
Tinker, skąd mi coś to mówi to? Nie wiem. Pierwsza raz jakaś grubsza akcja na moście.
Ten wybuch wyglądał groźnie. Muszę się śpieszyć. Chyba plaza była tylko rozgrzewką. Albo zmyłką. Ej, ej, ej! Nie ma strzelania do siebie, dobra?
O kurde. O kurde. To jest dziewczyna, tak mi się wydaje, właśnie ona.
Interesuje nas Nuform. Zostawcie całą resztę.
Co jest? Jakie ma maski jak Octavius. Zajebista. Co to jest, oddech diabła? Nie. Co to jest? To coś zupełnie nowego, co to jest?
Pozbądźcie się go, a potem bierzcie ile uniesiecie.
To jest dziewczyna na sto procent. Pewnie to było. Tak, myślałem, że to Phin. Chciałem powiedzieć, że to pewnie Phin.
Destabilizuję Nuform.
No kurde.
Zajmijcie go. Miles, widziałem wybuch. Jesteś cały? Nie jest, ale... Widziałeś? Tinkerer, to Phin! O mój Boże! Widzieliśmy się dzisiaj! Gdybym... Gdybym wcześniej się domyślił! To nie twoja wina, stary. Tak się cieszyłem, że ją widzę, że nie zwracałem uwagi. Muszę zwracać uwagę!
O kurde.
Most się oddala!
Szkoda, że nie mam żadnej dobrej zdolności. Czy nowej jakiejś albo zdolności po prostu. Faktycznie most się rozpada, co jest? Tak dynamicznej walki jeszcze nie było chyba. Spadać jedynie możecie za most. Albo pod most. Gdzie? Załatwił swojego. Pięknie. Ojoj. Ojoj. Miles. O kurde. O wow, no. Nie, co ty, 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 co?
Zabrać ludzi z mostu, zanim się zawali!
Jak mam ich zabrać stąd?
Autobus! Wszyscy wysiadać! Siadajcie! Spokojnie, trzymam was!
O kurde.
Ci ludzie są w potrzasku!
Lecisz, Miles.
Musi być stabilnie. Muszą po czymś przejść. O nie, nie, nie!
O kurde.
Zatrzymam to!
To jest ta scena.
Jeszcze tylko kawałek! Jeszcze tylko...
To też trochę nasza nieumyślna wina, nie? Bo gdybyśmy nie strzelili tą elektrosiecią, no to w sumie by to wszystko nie wybuchło, ale dobra. Ona wygląda jak M J. Ale trzeba pewnie nie pozwól sobie się rozpaść. O kurde.
To wszystko ja. Moje moce. Ja go wysadziłem.
Roxxon.
Wszyscy bezpieczni. Po wybuchu most zaczął się...
Jest tu ten drugi Spider-Man. Czekam na wytyczne.
Co się dzieje? Nie mam pojęcia.
Tak jest.
Nie! Nie jestem wrogiem!
Co wy robicie? Ocalił nas!
Ej, zostawcie go!
Nagrywam to!
Masz schować ten telefon!
<laughs>
No już! Ej, weź ją zostaw! Wynocha! Nie będę powtarzał! Ocaliłem ich!
Niewidzialny.
Co jest? Gdzie on jest?
Czy
Zamknęli go?
Co się z nim stało?
<laughs> No nieźle.
Czy przypadkiem Roxxon nie miał służyć miastu? Chcieli mnie zastrzelić! W ogóle mnie nie słuchali! Nic ci nie jest? Nie wiem.
No nieźle. Dużo akcji w tym odcinku, naprawdę.
Rozmawiamy o zniszczeniu mostu Braithwaite. Naprawdę chcę być po stronie nowego Spidermana, ale ta, ta jego bioelektryczność zniszczyła własność Roxxon.
Chcesz śniadanie?
No, no i zniszczyła most.
Co oni brecą? Nie tak było.
Phin to Tinkerer. Ukradła Nuform. Nie wiem czemu. I to przeze mnie zawalił się most.
Nie przez ciebie.
Lecę do sztabu wyborczego. Kupić wam coś przy okazji? Mogę pójść po dulce de coco.
Hm.
Myślałem, że dasz sobie spokój.
Niby dlaczego? Miałam walczyć o swój dom. I będę.
To jest klucz kanoniczny, ona zginie.
Mogłaś... Mogłaś zginąć.
Nasza rodzina się nie poddaje. Przecież wiesz.
Mamo, Dulce de Coco może być. Jeśli to nie problem.
Żaden.
O kurde.
Gdy otrzymałem moc, myślałem, że będę mógł wszystko naprawić. Robić wszystko to, co Spider-Man. Zawsze jak mówisz Spider-Man, masz na myśli tamtego. Ty jesteś Spider-Manem. I naprawisz to. Po swojemu.
Nowy strój. Huhu. <laughs> Fajna muza. O kurde.
Co tam, Nowy Jorku?
Hej stary, sytuacja robi się poważna, co? Ludzie jeszcze bardziej potrzebują teraz naszej aplikacji.
Trzeba wymyślić krótko.
Dobra. Chwila, wracając.
To gimnazjum nie było wesoło.
Kolekcja kapsuły czasu. Mamy to. Archiwum tylko fakty. Archiwum Dina, no, no tak, no. Eee, o. To mi się podoba. Dobra, dobra. Kostiumy. Odblokowaliśmy ten. Dobra, no to co? Dziękuję za oglądanie. Bardzo, bardzo. Uh, bardzo, bardzo. Widzimy się w kolejnym odcinku z Mi- Minecraft. W kolejnym odcinku z Spider-Man Miles Morales.
Dobra, pytanie moderator.
E, no więc tak, no nie mam co więcej powiedzieć. Dziękuję za oglądanie.
Miles, w końcu się dodzwoniłem.
O, e, hej Pete, co słychać?
Skończmy dialog.
Widziałem wiadomości. Były po symkariańsku, więc albo eksplodował most, albo bajgiel został odkażony, co nie miało sensu w tym kontekście. W każdym razie przeglądam loty. Mogę wrócić jutro wieczorem.
Nie, przestań.
O!
Jest okej. Udało mi się odkryć, kto za tym stał i już nic takiego się nie stanie. Obiecuję.
Dobra, ufam ci. Ale jeśli trzeba, wrócę pierwszym samolotem. A jak nie, to widzimy się za kilka tygodni, okej?
Tak, jasne. Dzięki. I powodzenia z symkariańskim.
Fotowoltaika.
Dlaczego jest siedem różnych słów na łazienkę?
Dobra, dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku z gry Spider-Man Miles Morales. Eluwina.